Rozumiem czasami zażenowanie ludzi tym, że nie do końca to wszystko rozumieją, dlatego że jak się okazuje, cała ta doktryna jest bardzo złożona. Tu gościu się trochę napierdala, tu jakiś był łotrem, tu ma jakieś predyspozycje dalekowidzenia energetyczne. O co kurwa chodzi? Wariat, nie? No, pozornie tak. No ale piszę właśnie drugą część eteryzmu, Podążaj za białym królikiem. Ta część niejako, ponieważ jest interaktywna i nawiązuje też niejako do mnie, tak jak pierwsza część była niejako komentarzem narratora z perspektywy osoby pamiętającej wszystko sprzed życia materialnego, czyli zbytowania w eternie energetycznej, czyli wieczności. To w drugiej części, jak to jest powiązane z tym wszystkim, jaki to w ogóle ma skład, powiązania, zależności, jak się zobaczycie, bo jakby cała ta historia, mniej lub bardziej, od początku do końca, w sensie moim, jest pisana na faktach. I dopiero w tej drugiej części okaże się, jakie to ogromne znaczenie, oprócz tego, że ktoś ma pewne predyspozycje, to przez uprawianie pewnej filozofii przez ogromną część życia, powiedzmy 50 lat, życie według tego poznawanie i uczenie się i tak dalej, jakie to daje potem różnice i możliwości między taką osobą a funkcjonowaniem zwykłej osoby. Czyli takiej osoby jak ja, posługującej się tak umysłem i w taki sposób świadomością energetyczną, duchową i takich zwykłych osób posługujących się taką potoczną wiarą, tą powszechną. I jakby jaki za tym idzie ładunek, powiedzmy, realności czy prawdopodobieństwa. Podobnie jak eteryzm z poszczególnych mniejszych elementów, podobnie sztuka walki składa się również z pomniejszych elementów. Kilkunastu. Jeśli dopracujemy wszystkie te elementy, to znaczy, że dopracowujemy swoje niedoskonałości w tych wszystkich zakresach.
To znaczy, że dążymy do pewnego kung fu. Jest takie stwierdzenie, sformułowanie w chińskim. To określenie określa nie sztukę walki, a bardziej dążenie do doskonałości. I to niejako też przemawia przez eteryzm. My się tutaj staramy rozwijać maksymalnie w każdej możliwej dziedzinie. I akurat w moim przypadku ja od początku, od dzieciństwa starałem się rozwijać we wszystkich możliwych dziedzinach, mając pojęcie funkcjonowania naszego w otaczającej nas przestrzeni, energetycznej przestrzeni. I o ile na początku próbowałem ustalić, czy tylko ja to odbieram, czy też inni, to po ustaleniu tego w pewnej rozmowie z rodzicami postanowiłem, że nie będę tego jakby poruszał, dopóki jakby świat nie będzie na to gotowy. No i niejako to wszystko się po drodze potem samo potoczyło. I tak doszliśmy do momentu, w którym znajdujemy się teraz. Dlatego eteryzm drugi będzie książka. Mocno wszystko jakby opisywał i spajał, nadawał wszystkiemu kolejnego sensu. Będzie jeszcze trzecia część, która będzie to zamykać, więc jakby wnioski i refleksje końcowe są jeszcze daleko przed nami. Ja jestem osobą bardzo cierpliwą i to, co budowałem, jest przewidywane na międzypokoleniowo. I to, co akurat się dzieje w związku z eteryzmem, zostało długo wcześniej i skrupulatnie i szczegółowo zaplanowane i z premedytacją i z zimną krwią jest realizowane. Oczywiście ogromną frajdą było dla Gnojka wgranie sobie sztuk walki Bruce'a Lee, bo akurat on był wtedy na czasie, a potem trochę Van Damma. I posiadanie świadomości, że jednak do tego wszystkiego jest niezbędna energia i zarządzanie nią, co powodowało moja świadomość i dopracowywanie wszystkich elementów poszczególnych kilkunastu z tych sztuk walk ogromną różnicę. Następnie jakby mogłem rozwijać, ponieważ i tak miałem pewną anomalię postrzegania energetycznego całej naszej przestrzeni otaczającej, ale niejako w miarę swojego rozwoju też rozwijałem i dalej swoje umiejętności. Tak jak potwierdzone są badaniami, to te właściwości dalekowidzenia praktycznie posiadają wszyscy. Tylko i w 80% są one jakby przez nich potwierdzone, ich skuteczność. I powstały nawet akademie z byłych pracowników, którzy prowadzą szkolenia na ten temat i jakby trenują ludzi w tym zakresie, w dalekowidzeniu i najprawdopodobniej w poszerzaniu świadomości energetyczno-duchowej, bo to wszystko niejako nie byłoby możliwe oczywiście bez energii duszy, czyli naszego eterfa, który porusza się w eterium między eterem a eterną.
I właśnie wasz eter to jest to, co siedzi w was, kiedy patrzycie w lustro. I uważacie, że patrzycie nie do końca na wszystko. Nie do końca wszystko widać w tym lusterku. Oczy są oczywiście zwierciadłem duszy, ale jakby nasza energia przemawia przez nas całych. Jak już sobie wgrałem sztuki walki, to oczywiście zaprowadziło mnie to, bo tak biłem się z pewną pasją wśród przestępców u świadka najwyższego rzędu w lokalnym mieście w tamtych czasach, że doprowadziło mnie to do kryminału. No i oczywiście niejako będzie też i wątek w tej drugiej części trochę kryminalno-resocjalizacyjny, resocjalizacja dewianta. Szeroko będzie opisane, w czym brałem udział, jak się na to zapatruję i z kim trochę pracowałem. Oczywiście zbieżności mniejsze lub większe są przypadkowe, aczkolwiek i tak nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek z nich wnosił jakieś prawa i roszczenia, jak ja już to opiszę. Oczywiście odniosę się też do wszystkich przestrzeni życia społecznego, jakie poznałem, począwszy od celebrytów, sądy, adwokatów, przedsiębiorców, prezesów klubów, polityków, wszystkich. Taka będzie akcja. Będzie to też wplecione jakby w te wszystkie czynniki, bo jakby ja łączę to. Niestety musiałem przy wszystkim zachować trzeźwość umysłu i nie przestawać się rozwijać. Oczywiście pobyt w więzieniu pozwolił mi się rozwinąć jak najbardziej maksymalnie, a książki, z których korzystałem, donosili mi hurtowo. Począwszy od podręczników akademickich Strejlaua, psychologii ogólnej, gdzie uczyła mnie psycholożka więzienna, ja chodziłem z zeszytami, nie z żadnymi problemami, co oczywiście było szokiem dla lokalnej administracji ciężkiego więzienia w Łęczycy, gdzie zostałem potem rzecznikiem do kontaktu z państwowym aparatem opresji. Gdyż uznano, że jako jedyna jednostka w okolicy potrafię z jakąś logiką przemawiać. Choć bywałem oczywiście cynicznie złośliwy na tych całych zebraniach. Nie zmienia to faktu, że w jakiś sposób ze mną sympatyzowali. Ale no i jakby na tej bazie udało się wiele wyrwać dla tych złodziei wtedy. Niestety jest to przestrzeń ludzi niereformowalnych i jakby w swojej wędrówce przyszedł czas, aby to zostawić, ponieważ dłużej czasu nie miałem się jakby zajmować nimi i jakby też tą formą edukacji. No i potem jakby przeszliśmy do pisania eteryzmu pierwszego. I to będzie koniec jakby tej drugiej części Podążaj za białym królikiem, gdzie na okładce oczywiście będzie mój Moja pozostałość z resztek tamtego życia, PPPPszka, mój marker. Biały królik. Prawie królik. W eteryzmie drugim będzie też oczywiście wątek i mój epizod ośmioletni z pracą przy pracy z psami. Chodzi o behawioryzm, poznawanie metod postępowania z psami Cesara Millana, Aleksandry Horowitz, amerykańskiej etolog. Wypośrodkowałem swoją jakby metodę, ponieważ jedna i druga osoba pracowała na skrajnie innych metodach. Jeden na zasadach dominacji w stadzie, Millan, a ona równoprawnego członka stada. Żadna jakby z tych opcji nie gwarantuje stuprocentowego sukcesu. Oczywiście jeśli odpowiednio nie odczytamy energii psa i jego zaburzeń emocjonalnych. Dla wielu moich znajomych i być może zawiedzionych starych przyjaciółek okaże się, że to wszystko nagle bardziej się połączy i będzie miało sens, no bo pozornie, jeśli ktoś mnie znał od dłuższego czasu, od młodości, to powie, co wspólnego miały bójki, więzienie, pieski i tak dalej, jeszcze jakieś dalekowidzenie, śruba totalna. Wszystko to ma znaczenie. Dlatego, że wszystko to dotyczy tak czy inaczej pracy z energią. Jak sztuka walki polega na panowaniu nad swoją energią duszy i dbaniu o to, by faza i wibracja przeciwnika nam się nie udzieliła. Tak samo w pracy z psami polega to na tym samym. I proces jest podobny. Tutaj, kiedy walczyłem z ludźmi, sparingi, bójki, niejako miałem do czynienia trochę z agresywnymi psami. Można by to tak przełożyć. Niejako napięcie emocjonalne energii duszy jest takie samo. Kiedy szedłem pracować z agresywnymi psami, poszedłem do psów, to po tej szkole, którą przeszedłem wśród ludzi, na walkach i tak dalej, zdobyłem taką pewność siebie, swojej energii duszy. Miałem już ją wcześniej, ale ją jeszcze wyszlifowałem, że psy jak mnie widziały agresywne, to spuszczały z tonu. On przez siatkę, przez drzwi, przez kratę chciał rozjebać drzwi. Wchodziłem bez zastanowienia do klatki, do kojca i następował paraliż i totalne zamieszanie w głowie, odwracanie się i tak dalej. Wszystko to polega na pracy i panowaniu nad swoją energią i wprowadzaniu zmian w naszym otoczeniu na bazie właśnie energii. Psy również mają energię duszy, na którą możemy oddziaływać, nad którą możemy kontrolować. To samo jest z przeciwnikiem w formie walki. Obydwie dziedziny składają się z kilkunastu elementów, które po dopracowaniu możemy uznać, że mamy pewne pojęcie w posługiwaniu się jakby tymi dziedzinami.
Eteryzm drugi będzie spinał bardzo wiele wątków. Tak jak opowiedziała mi to nasza koleżanka, która stawia karty, zrobiła to mimowolnie sama od siebie, że druga część będzie niestety przełomowa i uderzeniowa. Wiedziałem o tym, dlatego że to niejako wynikało z potencjału drugiej części. Zaczęliśmy nieśmiało, ale niejako musiał jakiś początek nastąpić. Więc nastąpił taki, że opisałem w eteryzmie pierwszym z perspektywy energii duszy, która jest nieco inna niż wszystkie dokoła, <laughs> bo pamięta swoje bytowanie w energetycznej eternie sprzed materialnego życia po stronie materialnego eteru i opisuje to wszystko, naszą rzeczywistość, krytykując trochę nieco te właśnie zakresy religijne i istniejące główne religie państwowe, tak naprawdę pochodzące z Trójkąta Bermudzkiego dla energii dusz Abrahama, ponieważ cała ta koncepcja jego była fałszywa. Więc nic mądrego z tego nie mogło powstać. Wszystko to odnosi się niejako do obcych cywilizacji, naszych panów i władców. Okaże się, że szybko zrozumiecie, że tak naprawdę Abraham wszystkich pozwodził tylko i wyłącznie dlatego, żeby było trudno dojść do tego, że jesteśmy tak naprawdę plantacją Homo sapiens i przez kilka, jeśli nie kilkanaście tysięcy lat rozwijaliśmy się tak naprawdę w ciężkim fałszu i nieprawdzie. Dlatego dzisiaj na końcu naszej drogi ewolucyjnej, przy tym postępie technologicznym, powstaje pewna dziura. Dlatego, że czegoś tu brakuje. A no właśnie tej świadomości energetyczno-duchowej, która wszystko spaja. Wszystko to się okaże w eteryzmie. Jak mówię, polecam tylko cierpliwość, wzmożoną uwagę, luz, blues. Nie ma tu żadnej spinki, wszystko to się samo układa. Jak więc można się przekonać, cała ta historia nie dosyć, że jest luźna, zabawna, to nie jako jeszcze bardzo mocno prawdopodobna, cholernie interaktywna, niezmiernie podejrzana oczywiście w stosunku do mnie, ale to proponuję zostawić, bo można zwariować i tak się niczego nie stanie. W pewnej perspektywie ponadczasowej funkcjonowanie większości osób w ten sposób, przypuszczam, że jeśli byliby w stanie się rozwinąć choćby w 70% do tego stopnia, co ja i postrzegać świat otaczający w taki sposób jak ja, radzić sobie z nim tak jak ja, społeczeństwo mogłoby być o wiele bardziej szczęśliwe i mieć mniej problemów. Tylko czy małpie, która zrzuciła futro i złapała się za telefon i w zasadzie nic więcej się nie zmieniło, starczy na tyle inteligencji i zrozumienia, By przypuścić to za możliwość, która może zmienić na lepsze przyszłość. Każdy musi sobie odpowiedzieć sam wewnątrz siebie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli jednostka uzna, że coś jest niemożliwe, to się to stanie niemożliwe. Sam świata nie zmienisz, tak jak szatan ukuł to powiedzenie. Możliwe. Każdy od siebie musi to robić. Z zaufaniem, że wszyscy inni to robią to samo. Z taką intencją. Oczywiście mówię, odnośnie to wszystko do słuchaczy, do Ethereum, którzy wyrażają jakąś wolę w ogóle pokumania, o co chodzi. Bo to niestety nie jest kwestia tego rodzaju, że koleś zwariował. Niestety historia jest tak bardzo złożona, że na pierwszy rzut oka ciężko jest to wszystko ogarnąć. Aczkolwiek dla osób bystrych i inteligentnych jest to do wchłonięcia. Będziemy starać się zamieszczać, bo zrobiło się ciepło i u Rady, powiedzmy, na ogródku, u Rady Fundacji przyszłej, spróbuję Wam nagrać takie nasze spotkanie i rozmowę na ten temat, żebyście też mieli mniej więcej jakby odniesienie, jak to funkcjonuje też, jak rozmawiam z innymi, bo oni jako tu u Was, jakby dla Was na kanale to prowadzę cały czas tylko monolog, ale to będzie miało trochę inny wyraz i odbiór, jak zobaczycie, że rozmawia o tym, przypuśćmy, 8 czy 10 osób i każdy jest doskonale zorientowany, o czym mówimy, i każdy porusza temat z innej strony i zadaje pytania z innej beczki i jakby staramy się wspólnie to wszystko rozpatrywać. To też nie jest tak, że ktoś tu siedzi i komuś coś narzuca. To wszystko powstaje w wyniku pewnych burz mózgu. No oczywiście, jak nie trudno się domyśleć, no to w tym wszystkim prowodyrem jestem ja, biorę sam wszystko na klatę. Oni nie są niczemu winni. Aczkolwiek podzielają moje zdanie i moje postrzeganie rzeczywistości. Są także jakby osoby, które są w stanie potwierdzić pewne rzeczy, o których mówię. Na zasadzie przewidywania pewnych rzeczy albo nawet pewnego kontaktu telepatycznego. Nie, Aniu? To pozornie <laughs> wydaje się nierealne. No ale tak jak mówię, no, jeśli ktoś o czymś nie wiedział, bo nie wiedział, czego nie wie, czego może nie wiedzieć, no to potem będzie zaskoczony, że coś takiego w ogóle istnieje. Musicie wykazać się pewną intensywnością ciekawości. Niestety. Ja pozornie jestem brany za osobę niecierpliwą, ponieważ nie mam cierpliwości do tego stada pawianów.
Ale w sensie swojego życia wykazałem ogromną cierpliwość, ponieważ czekałem 50 lat, żeby o tym wszystkim napisać. Uważam, że jestem niezwykle cierpliwy. Jeśli chodzi o dopracowywanie postaci w tej interaktywnej symulacji rzeczywistości, z elementów powiedzmy 10 możliwych, to na 10 możliwych mam dopracowanych powiedzmy 9. Brakuje, może 8. Brakuje mi jeszcze tylko latania i zatrzymywania kurwa kul. <laughs> Śmieję się oczywiście, nie? Ale z tego, co można było wyciągnąć z tej naszej rzeczywistości, czyli wiedza, korzystanie z niej, świadomość energetyczno-duchowa, posługiwanie się energią, korzystanie z niej na co dzień w rozmaity sposób, od sztuk walki po zachowywanie swojej wibracji, energii duszy w sytuacjach stresowych, radzenie sobie z hejtem, z agresją innych, ze wszystkim. Wszystko to składa się potem na naszą jakość życia i naszą jakość radzenia sobie w naszej rzeczywistości. Często potem może się okazać, że to samo też dotyczy pracy nad ciałem, trenowania go. To jest nasz kombinezon, nad którym możemy pracować. Tak samo jak nad naszymi możliwościami duchowo-energetycznymi, fizycznymi, percepcji, wszystkimi, wszystkimi. Wszystko to możemy rozwijać. Oczywiście powszechnie nasza edukacja kończy się <laughs> programowanie szympansa na opuszczeniu placówki edukacyjnej. Bez względu na to, czy to jest jakieś akademickie placówki, czy inne, wszystko to i tak jest pewną żenadą. Nie rozbudowuje możliwości kompletnie, jeśli chodzi o opcje możliwości człowieka. Nie korzystamy z tego. Marnotrawimy niejako swój potencjał i zabijamy się przy tym niestety. No, wygląda to kuriozalnie z zewnątrz. Jeśli ktoś zacznie rozumieć eteryzm i zacznie postrzegać ten tak naprawdę otaczający świat, to dopiero sobie może zdać sprawę, w jakim tak naprawdę jesteśmy zmuszeni żyć zoo i jakim trzeba być silnym duchem, żeby w tym świecie nie zwariować. Widząc to, co się dzieje i odczuwając to w pewnym sensie też pewien stopień bezradności, bo niejako dopiero na bazie tego powinniśmy budować swoją tolerancję i jakiś punkt odniesienia. Szacować też siły na zamiary, co możemy zmienić, a czego nie możemy zmienić. Ale jak ktoś jest cierpliwy, to będzie puszczał kropki i one będą drążyć kanał. Możliwości jest mnóstwo. Przed nami mnóstwo pracy, mnóstwo informacji jeszcze do przekazania, do zrozumienia. Cierpliwości.